Daniel Martyniuk znów na ustach całej Polski. Po burdzie w samolocie z Malagi do Warszawy czekają go poważne konsekwencje. Świadkowie relacjonują, że był agresywny, domagał się alkoholu, obrażał załogę i groził pasażerom, aż pilot musiał awaryjnie lądować w Nicei. Teraz głos zabrał prawnik Jakub Mężyk, który nie ma dla syna Zenka dobrych wieści. Jak tłumaczy, Martyniuk może ponieść odpowiedzialność aż na kilku płaszczyznach: administracyjnej, cywilnej i karnej. Grożą mu grzywny, zakaz lotów, a nawet więzienie, jeśli uznano by, że zagrażał bezpieczeństwu lotu. Co więcej, linie lotnicze mogą domagać się od niego zwrotu kosztów awaryjnego lądowania, to mogą być dziesiątki tysięcy euro. To nie koniec, śledztwo mogą prowadzić zarówno francuskie, jak i polskie organy, dodaje prawnik. Dla Daniela Martyniuka ta podróż może być najdroższą w jego życiu.